Witam, z tej strony Drapuś. Dzisiaj drapiemy sobie zdrapeczki szczęśliwe linie. Mamy 4 sztuczki. I czy uda nam się tutaj zgarnąć gruby hajs? O tym się przekonamy. Dobra, i mamy kraba? Nie mamy. Tutaj też nie mamy. Księżyc mamy, garnek mamy, serduszko. No niestety nie mamy serca. Czy jest gdzieś jeszcze serce? Nie ma. Garnek mamy, złoto nie mamy. Tutaj też złoto i tutaj. Dobra, klucz mamy, dzwon mamy, cytryna. No to zdrapeczka mi nadzieję robi, a nie chce mi dać. Winogrono mamy, wiśnie nie mamy. <clears throat> Dobra, banan mamy, banana nie mamy. Czyli już nic nie mamy. Dobra. Wszystkie inne. Dobra, czy mamy tutaj garnek? Mamy. Jabłko mamy i ananasa nie mamy. Tutaj też jest. Dobrze. Winogrono nie mamy. Czyli tu też. Arbuz nie mamy. Tutaj też. I tutaj dzwon mamy. Podkowa nie ma niestety. I tutaj też. I tutaj diament mamy. Pik nie mamy. Tutaj też jest pik. I tutaj, czyli pusto. I tak, czy mamy jabłko? Mamy. Truskawka nie ma. Czy mamy cytrynę? Jest kości. Nie mamy. Czy mamy tutaj? Mamy dzwon. Mamy kraba. Nie mamy. Cytryna jest, arbuz nie ma. Gruszka jest, słonik jest, banan nie ma. Cytryna jest, tęcza jest, trefl nie ma. Czyli pusto będzie tutaj w zdrapeczce.
I tak, tutaj już pierwszego oczywiście nie mamy, bo po co? Wszystko będzie przegrane pewnie. Tutaj też, bo po co? Słonik nie ma. Nie ma słoników żadnych, nic nie ma. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Nic nie ma. Pik jest, wiśnie są. Biedronka pewnie też nie ma, bo po co? I tutaj też nie ma. Sakwa jest, banan nie ma, zjedzony. I tutaj też jest banan. Sakwa jest, złoto, no nie ma. Nie ma nic. Tutaj tego nie ma, to już nic nie ma. Czyli super zdrapki wybrałem, wszystkie puste. Jak zawsze. Dziękuję za uwagę. Proszę zostawić łapeczkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Ja się z Wami żegnam. Pa!